W przedostatniej kolejce rundy jesiennej o mistrzostwo czwartej ligi w grupie pierwszej na boisku przy ulicy Gwarków spotkały się drużyny Górnika 09 Mysłowice z KS Włodarem Częstochowa. Obie drużyny przed tą kolejką w tabeli dzieliła różnica jednego punktu. W pierwszej połowie mogliśmy oglądać dość słabe widowisko. Większość gry odbywała się w środkowej strefie boiska. Swoje sytuacje, po których mogły paść bramki, mieli Sobczak, Kajda. Drużyna gości też próbowała zaskoczyć bramkarza Kociny, ale bez skutku bramkowego. Kiedy wydawało się, że pierwsza połowa zakończy się bezbramkowym remisem, w 45. minucie bardzo ładną akcją popisał się Jasiński, strzelając tak zwanego gola do szatni dla Górnika 09 Mysłowice. Kibice, którzy licznie pojawili się na boisku Górnika 09 Mysłowice, mieli powody do zadowolenia. W drugiej części spotkania mogliśmy zobaczyć dużo ciekawsze widowisko. Obie drużyny groźnie atakowały. W 59. minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Raka Wolak strzela głową i jest 2-0. Sędzia długo się zastanawiał, czy uznać bramkę, aż w końcu pokazał, że piłkarze Włodara rozpoczną od środka boiska. 2 minuty później kolejny rzut rożny, tym razem wykonuje Kania, a po pięknym strzale głową Kajdy piłka po raz trzeci ląduje w siatce Włodara Częstochowa. W kolejnych minutach swoje sytuacje mieli Zdanowski, Kajda, Sobczak, Sadowski, ale wynik nie ulegał zmianie, było cały czas 3-0. W 79. minucie za dyskusję z sędzią swoją drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę otrzymał Jasiński. I to był sygnał dla piłkarzy Włodara, aby ruszyć do przodu. W 84. minucie było już 3-1 po pięknym trafieniu Prusko. 3 minuty później było już 3-2, kiedy to z bliskiej odległości pokonał Sławomira Rydla Wiśniowski. Bardzo nerwową końcówkę meczu zakończył strzał z rzutu wolnego zawodnika Włodara Częstochowa, ale na szczęście dla piłkarzy Kociny posłał piłkę nad poprzeczką. Po bardzo niemrawej pierwszej połowie i bardzo ciekawej drugiej, Górnik 09 Mysłowice pokonał KS Włodar Częstochowa 3-2.
Chciałbym pogratulować gospodarzom 3 punktów, ale uczciwie przyznaję, że bardzo żeśmy pomogli w zdobyciu tych 3 punktów, bo bramka stracona w doliczonym czasie gry no zdecydowanie obciąża defensywę mojej drużyny, a do momentu bramki mecz był bardzo wyrównany. W drugiej połowie kolejne bramki w prosty, głupi, bym powiedział, sposób stracone ustawiły wynik meczu.
Powiem tak, że w 80 minut dobrej gry, szczególnie w drugiej połowie znowu zagraliśmy dobry mecz. Tu się w pełni zgodzę z trenerem, dziękuję za pochwałę, natomiast na pewno ta bramka pierwsza w dużym stopniu ustawiła mecz, bo to jest bramka do szatni, gdzieś wiadomo, że Psychika piłkarzy wygląda potem różnie. Trafiamy drugą bramkę, trafiamy trzecią bramkę, prowadzimy grę, dostajemy czerwoną kartkę, niepotrzebnie zresztą. Gramy w dziesiątkę i z meczu wygranego, z meczu 3-0, może 4 nawet albo 5, bo ku temu okazje były, tworzy się horror. W ciągu 2 minut tracimy dwie bramki, jest 3-2, jest kontakt, sędzia dolicza 3 minuty. Mało co byłby remis, no cieszy zwycięstwo, natomiast znowu popełniamy błędy jakby elementarne, które nie mają prawa się nam zdarzyć.
No niestety popełniliśmy po prostu za dużo błędów w defensywie, straciliśmy 3 bramki, przy czym nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, no i w tym sposobem wyjeżdżamy z Mysłowic bez punktów.
No jeszcze nie jesteśmy drużyną na tyle mocną, że umiemy grać z każdym w taki sposób, bo gdybyśmy umieli grać tak jak dzisiaj, to nie jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy, tylko zdecydowanie wyżej, bo jest potencjał, jest chłopców do gry mnóstwo, jest rywalizacja, jest wszystko, a niekiedy brakuje nam tego szczęścia. Zresztą no dzisiaj możemy powiedzieć, że się tam trochę dopisało, bo w końcówce mogło być różnie. Dlatego myślę, że tutaj chłopcy dzisiaj zasłużyli na te 3 punkty, bo było widać w nich, że już trzeba, już wreszcie trzeba przełamać to, już dość tych punktów. Mikołaj jest dopiero w grudniu, a my je rozdajemy od września.
W przypadku mojej drużyny, jak i tutaj trenera, śmiało można się już pokusić o podsumowanie, bo uważam, że przed sezonem nasze drużyny miały zdecydowanie wyższe chyba cele. Tak mi się wydaje, panie trenerze.
Myślę, że tak, zgodzę się.
I miejsca, które obecnie zajmujemy, powiedziałbym, że chyba są nieadekwatne do naszych możliwości, tak bym to powiedział.
Myślę, że jeszcze z tą ostateczną oceną trzeba poczekać do ostatniego meczu, dopóki piłka w grze, wszystko się może zdarzyć. Natomiast na pewno już dzisiaj możemy powiedzieć, cele były inne, a w realia dzisiaj i rzeczywistość też troszeczkę nam no, jakby nie po kolei. I tutaj widać, że mieliśmy inne ambicje, a stało się inaczej. No, tak jak mówię, jeszcze mam kolejkę na to, żeby całkowicie zrobić bilans tego, co za nami. Jeszcze w środę kolejka i ostatni mecz.
A najbliższy mecz to Wielkie Derby Mysłowic. Już najbliższą środę o godzinie 13:30 Górnik Wesoła będzie podejmował u siebie Górnik 09 Mysłowice. Telewizja Mysłowice w związku z tym spotkaniem będzie miała dla wszystkich kibiców miłą niespodziankę. Magdalena Warchoł, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.